Witam Państwa w kolejny poniedziałek. Jesteśmy po pierwszej turze wyborów prezydenckich, ale o tym dzisiaj nie będziemy rozmawiali. Poczekamy na ostateczne rozstrzygnięcia. Natomiast dzisiaj, proszę Państwa, rozpocznę troszeczkę inaczej. Ma to związek z tym, że dzisiaj właściwie skupimy się na tym, co się dzieje w kołobrzeskim powiecie i placówkach, które pod ten powiat podlegają. Rozpocznę od takiego pewnej mądrości, którą chciałbym dedykować bohaterom dzisiejszego podcastu, że z mózgiem jest jak ze spadochronem. Żeby zadziałał, trzeba go po prostu otworzyć. Więc proszę Państwa, pokażemy, czy ten spadochron, czy też mózg jest otwarty, czy nie. Mija właściwie też rok od działalności nowego zarządu powiatu kołobrzeskiego. No i co się dzieje? Jeżeli chodzi o inwestycje, to właściwie trwają, zostały zakończone te, które zostały rozpoczęte w ubiegłej kadencji. Mam tu na myśli drogi, ronda i tak dalej, i tak dalej. Trwa budowa zainicjowana wcześniej, czyli nowego Wydziału Komunikacji wraz z archiwum na terenie Zarządu Dróg Powiatowych. Ale cały czas w kolejce czekają drogi typu ulica Starynowska, ulica Sienkiewicza. Nie wspomnę o słynnym moście w Kłopotowie. Tutaj, jak dobrze pamiętam, zastępca Mirosława Tysikowskiego, pan Jacek Kuś, deklarował, że jedzie do Warszawy i nie wróci, dopóki nie zdobędzie środków na ten most, na remont tego mostu. Z tego co wiem, wrócił, środków jak nie widać, tak nie widać. Do tego oczywiście cały szereg remontów. Gmina Siemyśl aż prosi o to, aby te kratery polikwidować. Tam rzeczywiście drogi z okolic Byszewa są rzeczywiście w stanie fatalnym. Ale co my w tym momencie obserwujemy innego? Otóż właściwie bardzo często zarząd na sesji przy budżecie proponuje kierować środki na nowe projekty dróg. No, mamy przykład drogi w Czerninie, drogi w Ustroniu Morskim, czy też drogi w Siemyślu. No, można byłoby zadać pytanie, czy jest sens robić takie półkowniki. Półkownikiem, tylko proszę Państwa, kawa jest tak dobra, a najlepiej pić ją, kiedy jest, nie jest zimna. To są projekty, które są odłożone na półkę, po jakimś czasie e, okres ważności tego pozwolenia mija, trzeba to aktualizować, nowe kosztorysy i tak dalej, i tak dalej. No, robi się tutaj takie czarowanie dla ludzi, że rzeczywiście to zaczynamy robić, ale pytanie, po co robić kolejne projekty, skoro mamy całą półkę projektów, które do tej pory nie są zrealizowane, a są gotowe, są takie próby troszeczkę nieudolne, jednak czynione. Proszę Państwa, kiedy władzę w powiecie przejął nowy zarząd, to słyszałem takie opinie, jakby tu miało być wspaniale, będzie wspaniała współpraca pomiędzy samorządami, województwem i tak dalej, i tak dalej. No i proszę Państwa, ta rzeczywistość jest chyba troszeczkę bardziej brutalna, niż by się komukolwiek wydawało. E, oto przede mną taki drobny przykład. Mamy tu uchwałę Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. Przypomnę, że w Sejmiku i w zarządzie województwa mamy tam swojego przedstawiciela z Kołobrzegu, panią Annę Bańkowską. Uchwała z dwudziestego czwartego kwietnia. Chodzi o drobne kwoty w wysokości czterdziestu tysięcy złotych na poprawę infrastruktury sportowej. No i mamy pięćdziesięciu dziewięciu beneficjentów, proszę Państwa, właściwie większość powiatów i gmin z naszego województwa. Oczywiście jest tutaj gmina Kołobrzeg, Gosir Dźwirzyno, miasto Kołobrzeg, wykonanie podłogi sportowej w szkole podstawowej numer pięć, natomiast no nie ma naszego powiatu kołobrzeskiego. I to jest chyba pierwszy przykład i pierwszy taki przypadek, gdzie o te czterdzieści drobnych tysięcy złotych powiat kołobrzeski składa taki wniosek i takich środków nie dostaje. No, widać, że jednak chyba ta współpraca pomiędzy samorządem zachodniopomorskim, patrz tutaj Anna Bańkowska, a powiatem Mirosław Tesikowski, coś chyba jednak się nie udaje. Drugim takim przykładem jest wniosek złożony do programu dróg lokalnych, to z kolei tutaj benefaktorem jest Urząd Wojewódzki. To jest kwestia, proszę Państwa, drogi w Gościnie, ważnej, bo prowadzonej, prowadzącej tutaj do naszej placówki w Gościnie szkoły Rataja. Tam oprócz drogi miał być wykonana również nowy chodnik i ścieżka rowerowa i oczywiście, z przykrością stwierdzam, że oczywiście tego, tych środków też nie dostajemy, czyli ten przykład na dobrą współpracę między z kolei województwem a, a powiatem też chyba nie do końca może być podawany jako przykład. Nie wiem, czy Państwo pamiętają przez wiele, wiele lat prowadzone gale. Powiat był autorem dwóch gal, było to Perły Powiatu, czyli taka powiedzmy nagroda dedykowana bardziej do środowisk gospodarczych, i Pegazy Kultury, tu dwie kategorie, twórca i animator kultury. Była specjalna komisja, kapituła, które te nagrody przyznawała. Proszę Państwa, w tym roku ani Pegazów, ani przepraszam, ani Pereł, która miała być zawsze w styczniu, lutym, ani Pegazów w okresie maju, maj miesiącem kultury nie było i chyba nie będzie, no bo nie zakona, żeby rzutem na taśmę ktoś coś zrobił. No brak tutaj inicjatywy, pomysłu, nie wiem czego. No nasi tutaj King Kongowie organizacyjni z powiatu nie do końca sobie chyba z tego typu rzeczami radzą, a kultura czy też biznes chyba jest bardzo istotnym tutaj środowiskiem w Kołobrzegu. Proszę Państwa, minęło rok od powołania placówki opiekuńczo-wychowawczej, takiego domu dla dzieci w Gościnie. Byłem tam osobiście, bardzo fajna, to nie ukrywam, mój chyba jeden z lepszych projektów, może nie największy, nie najwyższy i tak dalej, i tak dalej, ale coś, co rzeczywiście fajnie działa przez dzieci, nazywany Białym Domem w takich samych superlatywach. No i wśród wielu, wielu zaproszonych gości był również Mirosław Tesikowski. No fajnie przyjechał, wyszedł na środek, powiedział, opowiedział wierszyk i można byłoby nad tym jakby jego wizytę zakończyć. Natomiast ja muszę się z Państwem podzielić informacjami, które tam się wydarzyły, zdarzeniami, gdyż w momencie, kiedy <clears throat> zakończyłem swoją pracę jako starosta, jedną z pierwszych decyzji, jaką podjął Mirosław Tesikowski, to była próba zwolnienia z pracy pana dyrektora Jacka Pawłowskiego. No osoba, która chyba nie ma lepszej osoby, która mogłaby taką funkcję i takie stanowisko pełnić. Socjolog, psycholog, proszę Państwa, naprawdę w jednym ręku wiele, wiele talentów. Osoba, która zrezygnowała również z wielu innych tutaj może bardziej intratnych zajęć po to, żeby ten dom dziecka prowadzić. I tu proszę bardzo, pan Mirosław Tesikowski podejmuje próbę zwolnienia z pracy pana dyrektora. Chyba troszeczkę nieładnie. Całe szczęście, że próba ta nie jest skuteczna, no to natomiast kolejne działanie w tym momencie to jest kolejna decyzja, to jest pozbawienie domu dziecka kwoty trzystu tysięcy złotych. Dzieci tam funkcjonujących, bo przecież to jest, są chyba rzeczy oczywiste, więc uważam, że chyba to nie jest ten kierunek, panie Tesikowski, aby w ten sposób traktować i dyrektora, i samą placówkę, zabierając jej kwotę aż trzystu tysięcy złotych, a potrzeby są tam naprawdę, naprawdę bardzo duże. Tak sobie próbowałem, proszę Państwa, zastanowić się, z czego ten charakter działalności Mirosława Tesikowskiego wynika.
No myślę, że po raz kolejny, nie robię to z wielką tutaj satysfakcją, musimy się cofnąć do okresu stanu wojennego. Proszę pamiętać, Mirosław Tesikowski to absolwent Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Obrony Przeciwlotniczej w Koszalinie. No i tu, proszę Państwa, przecież nie można komuś czynić zarzutu z tego tytułu, że taką czy inną uczelnię wojskową skończy, bo przecież to są nasi oficerowie. Ale proszę pamiętać, że na każdej uczelni zawsze były dwa kierunki. Tak zwany dowódczy i tak zwany polityczny. No chyba łatwo sobie wyobrazić, a tutaj była pełna swoboda wyboru, jaki kierunek wybrał Mirosław Tesikowski. Kierunek polityczny. Kierunek polityczny to jest funkcja komisarza politycznego, czyli oficera wychowawczego. Tutaj muszę zacytować odpowiedzialnego za działalność ideologiczną i polityczną w wojsku. No i tak sobie myślę pewnie, że gdyby nie zmiany dotyczące naszego ustroju, zmiany lat, końcówki lat osiemdziesiątych, to pewnie Mirosław Tesikowski dzisiaj w dalszym ciągu by tą funkcję być może pełnił już jako, jako być może emeryt wojskowy i pewnie w dalszym ciągu przekonywałby wszystkich, że najlepszym ustrojem, w jakim można mieszkać, to jest socjalizm. Tak by to pewnie było. No, proszę Państwa, też pewnie ukształtował go stan wojenny, kiedy w okresie jego sta-, tego stanu pełnił w, w grupie czteroosobowej funkcję komisarza. Jego wizyty w Połczynie Zdroju u księdza Jewulskiego przyniosło to taki skutek, że ksiądz Jewulski w okresie stanu wojennego trafia do więzienia i to są fakty, z którymi czasami trudno się pogodzić, ale też, proszę Państwa, no nie sposób o tym, żeby o, żeby o tym nie przypomnieć, bo rzeczywiście jest to prawda nie do końca wyjaśniona. Do tej pory Mirosław Tesikowski, no nie starczyło mu jakby odwagi, żeby z tego problemu jakoś wyjść, przeprosić, cokolwiek powiedzieć. I proszę Państwa, kończąc, chcę powiedzieć, że mi naprawdę nie sprawia żadnej przyjemności te ciągłe informacje, które do mnie docierają, dotyczące stanu, sposobu, w jaki funkcjonuje dzisiaj powiat. Proszę Państwa, powiat to jest siedemdziesiąt tysięcy ludzi, na czele którego powiatu tak naprawdę stoi jeden człowiek, Mirosław Tesikowski, który tak w mojej opinii nie do końca wie, o co w tym wszystkim chodzi, ale takie, takie są wybory, z którymi chcąc czy nie chcąc, wcześniej czy później trzeba się pogodzić, a najlepiej być może szybko zmienić. Życzę Państwu udanego tygodnia. Widzimy się za tydzień, wtedy z pewnością troszeczkę już więcej powiemy o samych wyborach, ale również będziemy mieli bardzo, bardzo ciekawego gościa. Życzę Państwu udanego tygodnia, udanego poniedziałku. Do zobaczenia i do usłyszenia. Kończę oczywiście łykiem świetnie zaparzonej kawy. Wszystkiego dobrego.